Marka Jezus, odcinek sto czterdziesty dziewiąty. Jesteśmy dalej w tym, w tej mowie apokaliptycznej, czy też eschatologicznej Pana Jezusa, czyli w trzynastym rozdziale Ewangelii Świętego Marka. Dzisiaj zajmiemy się wersetami od dwudziestu czterech do trzydziestu dwóch. Zanim je przeczytam, to warto zerknąć sobie na cały ten trzynasty rozdział. Pamiętamy, że Pan Jezus tam mówi o zburzeniu świątyni, potem o różnych znakach, o uciskach. Wtedy, kiedy uczniowie go pytają, kiedy nastąpi to zburzenie świątyni, jakie znaki temu będą towarzyszyć. Czyli oni go pytają, kiedy to będzie i jak to będzie. A Jezus przekierowuje ich uwagę na coś zupełnie innego. Mówi, jak będą was prześladować, to nie martwcie się, co macie mówić, bo Duch Święty będzie wtedy z wami mówił. Jak będziecie gdzieś tam na dachu, to nie schodźcie i tak dalej. Czy jakby mówi, trwajcie w tym, tam gdzie jesteście, gotowi na przyjście Pana. Bądźcie tu i teraz. Tak jakby chciał gdzieś dodać, nie, nie wasza to rzecz wiedzieć kiedy, bo to jest jakaś ucieczka od, od dynamizmu życia tu i teraz ze mną. I o tym pamiętajmy i posłuchajmy teraz słów Ewangelii. W owe dni po tym ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest, we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o owym dniu lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Kochani, słowo klucz do tego, do tego fragmentu to jest, że po tym ucisku. Tak jak wspomniałem w poprzednim fragmencie, Pan Jezus mówi o tym, że przyjdą najpierw te znaki takie zewnętrzne, tak bym powiedział, czy dalsze od, od nas, trzęsienia ziemi, wojny, niepokoje, a potem te takie prześladowania, że z synagog będą wyrzucani, że w rodzinach będą e, wydawani nawet na śmierć, e, będą te różne prześladowania, więc to są te rzeczy, które tutaj mówi Pan Jezus po tym ucisku, w owe dni po tym ucisku.
To jest taka, to jest taka mowa Pana Jezusa, która mówi o tym, że która jakby kieruje nasze serca w przyszłość, w nadzieję, ale tak jakby chciał przez to powiedzieć, czy kieruje nas, że, że jakby dopóki ten ucisk jest, dopóki ten ucisk, ten ucisk, którego też my doświadczamy, bo to są słowa też dla nas, żeby cały czas być w kontakcie z Jezusem, cały czas być w pewnej czujności serca, że po tym ucisku, po tym jakimś przejściu przez ten ucisk przyjdzie Syn Człowieczy w swojej chwale, wtedy go ujrzą wszystkie narody, wszyscy go wtedy ujrzą, bo on przyjdzie w chwale, wtedy roześle też swoich aniołów na wszystkie strony świata i oni zbiorą jego wybranych. Zatem to jest takie cały czas pilnowanie, nie wybiegajcie w przód, nie. Bądźcie ciągle czujni, bądźcie ciągle gotowi. To jest, to jest jedna rzecz. Po tym ucisku, ten ucisk się, przyjście Chrystusa oznacza skończenie się też tego ucisku. Oznacza skończenie się tej trudnej naszej ziemskiej rzeczywistości i nastanie jakiejś zupełnie nowej rzeczywistości, przychodzącej z nieba, przychodzącej od Boga, czyli rzeczywistości, która już będzie przemieniona. I oczywiście Pismo Święte czytamy też w kontekście całości objawienia. Nasuwają się tu słowa z Apokalipsy, że tam już łzy, cierpienia, smutku i bólu nie będzie. Ta rzeczywistość, która przyjdzie z nieba, będzie właśnie taka, bez bólu, bez łez. I, i, i na to możemy wyczekiwać. Zatem to jest kontynuacja wołania o to, żeby tu i teraz dbać o jakość naszego życia, dbać o jakość naszego związku z Bogiem, związku z Panem Jezusem. Tu i teraz. I to jest, to jest jeden, to jest jedna sprawa. Druga to jest też to uczcie się od drzewa figowego. Ten trzynasty rozdział, on jest związany z poprzednimi. Tam już była mowa o drzewów, o drzewie figowym. Tam Jezus nawet drzewo figowe przeklął, chciał przez to coś pokazać. Drzewo, na którym nie było owoców. Teraz dalej mówi o tym drzewie figowym, mówi: popatrzcie na to drzewo figowe, popatrzcie na drzewo figowe, umiecie rozpoznawać po takich okolicznościach wokół was jakieś zmiany. Jak nabrzmiewa sokami, zaczyna wypuszczać liście, potraficie rozpoznać, że jest lato. To jest znowu wołanie Pana Jezusa. Miejcie otwarte oczy i miejcie otwarte serca, bądźcie, miejcie czuwające serca, żeby szukać znaków Bożej obecności i tą, w tej Bożej obecności trwać. Po prostu w niej trwać. Jak te wszystkie rzeczy będziecie widzieli, to chodzi o to, żeby się w nadziei otwierać na to przyjście tej nowej rzeczywistości. Kiedy doświadczacie ucisku, oczekujcie z nadzieją ustąpienia tego ucisku, przyjścia Chrystusa.
Nie traćcie ducha w takiej rzeczywistości, więc to jest wołanie Pana Jezusa w tej Ewangelii. Kończy się też tym, tym stwierdzeniem, które jakby definitywnie, e, można by powiedzieć, nie odpowiada na pytanie uczniów, bo oni go pytali na początku tego rozdziału, kiedy to nastąpi. A Jezus mówi, o owym dniu lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie, ani nawet Syn, tylko Ojciec. E, tak jakby otwierał w tym wszystkim drogę do przyjaźni z Ojcem, do kontaktu z Ojcem, do położenia nadziei całkowicie w Ojcu. Moi drodzy, wieczorem zapraszam Was na medytację z tym fragmentem, niełatwym, ale spróbujemy się z nim zmierzyć. Tymczasem zachęcam, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę. No i mam nadzieję, że do zobaczenia.